Serial TheIdol od HBO nie zdążył jeszcze trafić do widzów, a już wywołuje ogromne kontrowersje. Dziennikarze Rolling Stone twierdzą, że w produkcji autorstwa piosenkarza znanego jako The Weeknd i Sama Levinsona, czyli twórcy Euforii, roi się od kontrowersji. Twórcom zarzuca się wręcz wyprodukowanie męskiej fantazji o gwałcie. Serial opowiada historię guru i lidera współczesnego kultu, który nawiązuje skomplikowaną relację z początkującą gwiazdą muzyki popowej, graną przez Lily Rose-Depp. Prace na planie ruszyły w listopadzie 2021 roku i kiedy wydawało się, że projekt zmierza w dobrym kierunku, ogłoszono, że z serialem pożegnała się Amy Seimetz. Co szokujące, reżyserka odeszła z projektu po tym, jak zdążyła nakręcić około 80% całego sezonu. HBO twierdziło wówczas, że roszady w ekipie twórców podyktowane są ciągłym doskonaleniem twórczej wizji.
Do you trust me?
Not really.
Mówi się, że The Weeknd domagał się stonowania sekciarskiego aspektu historii i był zaniepokojony tym, że serial przesadnie skupia się na kobiecym punkcie widzenia. Projekt jako reżyser przejął Levinson i zmienił opowieść o udręczonej gwieździe, która pada ofiarą drapieżnego showmana, w historię miłosną między bohaterami. Źródła bliskie produkcji wyznały Rolling Stone, że warunki na planie spowodowane ciągłymi opóźnieniami i przeróbkami doprowadziły do tego, że projekt stał się jednym wielkim bałaganem, a HBO poniosło straty finansowe sięgające 70 milionów dolarów. Osoby związane z produkcją twierdzą, że Levinson osłabił przesłanie serialu i podkręcił niepokojące treści seksualne, by celowo przebić poziom znany z Euforii. Jedno ze źródeł sugeruje nawet, że serial przypomina teraz fantazję o gwałcie. HBO stoi jednak na stanowisku, że na planie stworzono bezpieczne i oparte na wzajemnym szacunku środowisko pracy. W tym samym tonie wypowiada się też córka Johnny'ego Deppa. Aktorka stwierdziła, że nigdy nie czuła się bardziej wspierana lub szanowana podczas pracy na planie. Z kolei sam Weeknd pokusił się jedynie o umieszczenie w mediach społecznościowych kąśliwego klipu z serialu, w którym bohaterowie lekceważą prestiż magazynu Rolling Stone, odpowiadającego za całe zamieszanie wokół serialu.
Rolling Stone? Are they a little irrelevant?
It's a cover. It's a heritage brand. I think it's fail-safe.
Yeah, I don't know. I feel like it might be kind of past its prime. You know what I mean?
Yeah, nobody cares about Rolling Stone.
Interesting.